Na śniadanko, z tej strony Zuzia, jest ze mną dzisiaj mój brat Wiktor.
Elo.
E, też ma kanał na YouTubie, tylko na razie na nim nie nagrywa. E, e, tam na dole w opisie jest, e, będzie jego właśnie kanał. I teraz zapraszam Was do oglądania. Będę Wam pokazywać. E, e, będę Wam pokazywać mój nowy, mój nowy e, zegarek i skupiłam sobie takie fajne rzeczy.
To od nowa.
I tak, zegarek jest taki. Na nim piszę właśnie tutaj takie numerki i tam za tymi numerkami <laughs> dalej Wiktor nie wie, o co kaman, siema. E, I tam na dole tam są takie malutkie literki sześćdziesiąt na przykład, pięć, dziesięć, piętnaście i to mi właśnie bardzo pomaga. A ja się bardzo nie znam na zegarku, a teraz będzie małe cięcie, bo muszę otworzyć to, a to jest naprawdę bardzo dobrze zapakowane.
Wiesz co? Au.
Dobra, <laughs> już jestem. Tak to wygląda. I już wam pokazuję, czekajcie, przepraszam, o, dobra. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Już. No, super. Super. Ło, wyleciało wszystko. Biedra. Biedra mnie okłamała.
Gdzie tu układamy? Tu.
Dobra, mam już wszystko. Ja to pozakładam i się z wami witam. Jeszcze przed założeniem tego wszystkiego chcę wam powiedzieć, że to, to jest, yy, to jest niebieski. To jest chyba też niebieski. I jeden jest czarny, czyli ten jest czarny.
No sobie jakoś oznacz.
O. I sobie właśnie odznaczę tutaj. Tylko że to jest żelopis i boję się, że to mi się zmyja. No i te dwa niebie niebieskie będę dawała radę.
Nie łatwiej byłoby założyć to na...
I teraz tak, właśnie też żeby odznaczyć, to takie squishy wkładam sobie na czarne. I zobaczcie, jakie fajne. E, czekajcie.
Zobaczyć. Nie wierzę zobaczyć.
Wiktor! Idź. Kłótnia z bratem. Może to kiedyś przerobimy, jak mi się już to znudzi albo zepsuje. Mam jeszcze takie awokado.
Mmm, awokado.
Dobre jest awokado.
Wkładam tutaj.
No ciekawe, czy da się połączyć.
Nie da się.
No spróbuj. Eee. Biedra cię oszukała.
A tego i tak się nie dało. Dobra. Mamy nasze długopisy. Mam już trzy. I tak, to jest czarny i dwa niebieskie, dlatego już wiem, dlaczego dwa squishy i jedno, znaczy dwa squishy. Jedno squishy brzoskwinka i dwa awokado, nie squishy. <clears throat> Dlatego, że dwa są takie same, a i jedno inne. Ale i tak najbardziej mi się podoba ten czarny z tym, z squishy. No i co? To by było chyba na tyle z tego odcineczka. Bardzo on jest krótki, a mogę Wam troszkę zdradzić, że na następnym odcinku będzie... Albo dobra, nie będę Wam mówić. Możecie się domyślać, że będzie coś na A i kończy... Yy, zaczyna się na A, a kończy na R i to jest bardzo krótkie, więc do zobaczenia, cześć.